Dzień dobry, witam wszystkich widzów w kolejnym dniu. U nas niedziela, ranek i zapraszam do dzisiejszego odcinka. Dzisiejszy odcinek może zrobimy taki delikatnie kulinarny, ponieważ planujemy zostać w domu, więc, więc zobaczymy, co z tego wyjdzie. A taki mam widok z rana. A Paidi się wzięła, poszatkowała, widzę marchewkę, cebulę, nie wiem, co tam planuje. I kurczaka smaży. Więc nie wiem, co to będzie, jeszcze nie pytałem się. Coś tam pichci. A ja usmażyłem cebulkę, bo robiłem. Chcę zrobić mielone, uczę się, bo nigdy nie robiłem i zaraz wam pokażę, jak, jak zrobiłem mięso. Jak widzę, jeszcze pokażę wam, używa sos taki, jak widać. Czy to sojowy sos, czy, czy jaki, ale myślę, że dostępny jest też w Polsce. Mi się wydaje, że to sos sojowy. Taka etykietka. No i jeszcze pokażę i tutaj miesza to wszystko. Gotuję po swojemu, także ja używam pieprz na końcu, ale nie wiem, może się nie znam. Ale procedura podobna. Wrzucę po kolei produkty. Tak jak powiedziałem, kurczak z tym czymś. Z marchewką, z cebulą i chyba garlic. A ja się wam pochwalę, <laughs> zrobiłem dzisiaj mięso, wieprzowinę na kotlety mielone. Zobaczymy, co to z tego wyjdzie. Potem pokażę, jak to wyszło. Tylko muszę produkty dokupić, bo, bo nie mam wszystkich oleju i tak dalej. A my z Paidi wyszliśmy tutaj do pobliskiego sklepu. Idziemy właściwie zakupić kilka drobnych produktów, bo nam się skończyło. I, i idziemy kupić. Mówię tak trochę słabo, bo po prostu jest tak gorąco, że się, że się nawet do sklepu nie chce wyjść. No ale musimy, bo żeby dokończyć nasze potrawy, musimy kupić jakiś tam olej, coś tam jeszcze.
I tak to wygląda. Prawdziwa wioska kambodżańska. Upał niesamowity. A my, o, takie rzeczy musieliśmy kupić. Nie są to niezbędne, ale brakuje.
Bye.
A tak wygląda miejscowa żabka. A pan właśnie lód dostarcza w takich kostkach.
សូមចុចទៅលើពាក្យ Subscribe រួចចុចទៅលើសញ្ញាកណ្ដឹងដើម្បីទទួលបាននូវ វីដេអូ ថ្មីៗ សូម អរគុណ។
Chciałem otworzyć właśnie taką fabrykę lodu niewielką. Także jak są widzowie zainteresowani zainwestowaniem, <laughs> to zapraszam. Fajnie to wygląda. Tu ma większe kostki lodu. You want be in YouTube? <laughs> To jest sąsiedzi moi. Tuesday. <laughs> Dobra, wracamy. Ze mnie się ten pot leje, nie widać, ale zaraz wam coś pokażę. O, kurki.
Tell me, you see you took too much.
Baby is hot. Heidi chce się jeszcze gdzieś wyjść, pospacerować wieczorem. A ja nie mam siły, ale skorzystam z udogodnień życia. <coughs> Przepraszam. I ja wskakuję zaraz do basenu. A czemu by nie? Nikogo nie ma. Yeah, I go swimming. Ja wam coś pokażę, bo ja nie wiedziałem. Pokazywałem wcześniej, jak Paidi gotowała ten kurczaka z tym, ale widzę, że to będą takie dumpling, rolki. Nie miałem pojęcia, że to jest farsz, że to będzie na farsz. Także może, że wam pokażę. A to są takie płatki, ja nie wiem, z czego to jest. Też może później napiszę na dole dokładnie, o co chodzi. No, takie rożki, tak, czy dumpling zawijane i to potem będzie smażyć i to będzie efekt końcowy. No ja później się też zabieram za te swoje, zobaczę, za te swoje mięso, co przygotowałem na kotlety.
A i tu jest o gotowy, nie widzę. Jeden gotowy, tak to zawiję. Więc tak to wygląda. A u nas strasznie gorąco. Pootwierane, już to wspominałem w poprzednich ujęciach, pootwierane wszystkie balkony, ale wiatru nie ma. To oczywiście też kupiliśmy, jeszcze pokażę dokładnie, to są takie o... Nie wiem z czego to jest, chyba jajka, mąka, jak widzę. Takie płatki zrobione i to jak kartki papieru z notesu. Tak to wygląda. Tak tutaj to wygląda, już Pani skończyła je sklejać. No i przystąpiła do smażenia. I tak tutaj to wygląda. Się zarumienią i po prostu już będą gotowe. Widzę, że oleju chyba niedużo dała, ale się nie znam, może nie potrzebują. Mi się to kojarzy, że w głębokim oleju się robi takie rzeczy, ale nie wiem. No i zaraz będą chyba gotowe do jedzenia. Jeszcze raz pokażę. Tak ulepione, ulepione wyglądają. A wcześniej na wcześniejszym ujęciu pokazywałem tak, jak robiła farsz do tego. Do tych, do tych rożków, nawet nie wiem jak to nazwać. Część tutaj już usmażonych, część się jeszcze smaży. Ja przekroiłem na pół. Pokażę wam jak to wygląda. One są spłaszczone. Niewiele widać tego farszu. O, ale tak to wygląda. Ja jeszcze jednego przekroiłem. To może będzie wyraźnie widać ten farsz. Słuchajcie, no produkty ogólnie dostępne, tak jak widzieliście na filmiku. Wszystko można kupić w Polsce czy w Europie. I no nie wiem, czy te listki dokładnie, tak, ale, ale to można samemu coś tam pokombinować. Więc ten. Ja już spróbowałem. Bardzo dobre, smaczne. I życzę również smacznego i wam. Słuchajcie, a ja się teraz zabieram za swoje wielkie pichcenie u Mańka. Ja przypominam, że kupiłem wczoraj trochę, za mało kupiłem stanowczo, ale nie wiedziałem. Po prostu dawno nie robiłem kotletów mielonych.
Yy, I no dawno, dawno, już ze sto lat temu, więc, więc po prostu taka będzie tutaj dzisiejsza metoda prób i błędów. Zobaczę, jak to wyjdzie, co robię źle. Kotlet wieprz-, te mięso wieprzowe kupiłem, namoczyłem bułkę zwykłą, yy, wymieszałem, ale dodam jeszcze trochę musztardy, bo zapomniałem, więc dodam musztardy, soli, pieprz już dodałem. I tak o, najważniejsze, bułki tartej nie znalazłem, ani bułki. A że mi tutaj robaki chodzą często, to zrobiłem coś takiego. Kupiłem paluszki, yy, takie z chleba i tutaj, jak widzicie, po prostu je ugniotłem. I to mi posłuży jako bułka tarta, bo nigdzie nie znalazłem po prostu. Więc coś takiego kupiłem. I myślę, że to będzie ten. Jeszcze to ugniotę. Słuchajcie, ja nie mam statywu, więc, więc po prostu no, musicie wybaczyć, ale tak to nagrywam. Yy, no i zaraz przystąpię do smażenia. Yy, nagrzeję olej, olej. Przygotuję to sobie wszystko i, i pokażę, pokażę Wam już efekt końcowy tego wszystkiego, także zobaczymy, co to z tego wyjdzie dzisiaj. Mięso wieprzowe, bułkę, namoczyłem bułkę i sól, pieprz, aha, i jajko dodałem oczywiście. No i jeszcze raz to ten. Trochę to nawodnię, trochę tu wleję wody, bo coś mi się wydaje, że to ciasto jest takie, tylko ręce umyję i działamy. No słuchajcie, udało mi się ulepić z tego materiału całego pięć kotletów. Trzy już wylądowały w patelni. Ponacinałem je trochę byle jak. Zamoczyłem w bułce i, i czekamy. Dobra, bo muszę przełożyć. Pokażę Wam jeszcze, jak to tego zobaczcie. W ogóle się nie rozwaliły. Już się ładnie przyrumieniły. Także jestem z siebie dumny. Słuchajcie, no i wyszło mi w sumie razem pięć, trzy już zdążyłem przykryć. Te może się troszeczkę spaliły, ale jak na pierwszy raz nie jest źle. I za chwilę wielki test. Zobaczymy, czy jedzenie lepsze. Poczęstuję P D Khmer Forces Poland. <laughs> Przekroiłem to na pół, żeby zobaczyć. Mi się wydaje, że jest to soczyste. Sorki, że palcem, ale tak to wygląda. No i P D spróbuję, poproszę P D. Nigdy na pewno nie jadła. P D, can you try?
Yeah, I try.
Nie, tell me what you think.
Mmm, very yummy.
You try more.
Mm.
You only talk like sweet because.
Hmm?
Yummy. So good.
It's good? No więc, więc stwierdziła, że dobre. A wy w komentarzach dajcie znać, co o tym wszystkim myślicie. O tych moich mielonych. I tutaj mamy Paidi, co ugotowała. Te dumpling, nie wiem w sumie jak to nazwać. Także dajcie znać w komentarzach, jak to wyszło. Słuchajcie, jeszcze ogórek się znalazł, małosolny. Paidi kiedyś zrobiła. My tak na szybko próbujemy, ponieważ nie ma czasu. Ja zaraz powiem dlaczego. No ale Paidi widzę tam próbuje coś zajadać, także myślę, że smakuje jej. A już chyba nie zdążę dzisiaj ziemniaki do tego zrobić, bo no bo mam trochę wieczór, czy popołudnie mam właściwie. U nas już jest koło siedemnastej. Ja zaraz też będę montował ten odcinek niedługo i, i jeszcze będę miał tam komunikat, więc trochę się spieszymy. Słuchajcie, my jeszcze krótki chill na basenie z Paidi. Ja będę pomału kończył ten dzisiejszy odcinek, a chciałem tylko powiedzieć, że taki komunikat, właściwie dwa mam. Pierwszy to jakby któryś z widzów był zainteresowany i wybierał się do Kambodży, to chętnie zapraszam do siebie. Te mieszkanie, gdzie aktualnie jesteśmy, mam do wynajęcia. Także zapraszam do kontaktu, mail w opisie. A Paidi się uczy, uczy pływać. Nie zdążyliśmy kupić tego kółka jej jeszcze. A basen jest dosyć głęboki, bo ma metr siedemdziesiąt. Także no jest głęboki. Jak na taki basenik. Drugi komunikat to zapraszam dzisiaj wszystkich na e, wspólnego live'a z Włóczykijami. E, stali widzowie pewnie będą kojarzyć Muminki, Włóczykij w Azji. Dla nowych widzów e, powtarzam jeszcze raz, e, kanał e, Włóczykij w Azji. Także dzisiaj będzie wspólny live. Zapraszam wszystkich, będą donaty głosowe. E, myślę, że tak około godziny piętnastej czasu polskiego, może trochę po piętnastej. E, zapraszam wszystkich. Przybądźcie. A Paidi robi długości basenu w obwodzie. Basenu <laughs> przy ścianie pływa. Jeszcze nie kupiłem ten, te, te kółeczka takie do pływania.
No ale myślę, że szybko się nauczy, bo, bo widzę, że działa ostro. Słuchajcie, a ja tutaj się z wami pożegnam. Zapraszam wszystkich do oglądania, zapraszam do komentarzy, dajcie lajka i jeszcze raz zapraszam na dzisiejszego live'a. Dla nowych widzów również zapraszam, żeby sięgnęli tak do starszych odcinków, obejrzeli starsze odcinki moje, film o odcinki generalnie o Kambodży, o moim życiu tutaj, więc, więc zapraszam. A Wam życzę udanej niedzieli, spokojnej. Trzymajcie się, do następnego, hej.